Kto z naszych widzów okaże się największym fanem Playboia Cartiego?
Ja nie jestem fanem Playboia Cartiego, a ty?
Ja również nie.
Dlatego oddajemy pałeczkę naszym widzom.
Siema, jestem Krzysiek.
Siema, z tej strony Bart.
Jestem Janek, y, słucham Cartiego pięć lat.
Cartiego słucham od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego drugiego, coś takiego mniej więcej.
Generalnie Cartiego słucham, wydaje mi się, od dwa tysiące siedemnastego roku jakoś. Od momentu, kiedy dołączył do A S A P Mobu. Dużo osób w ogóle nie wie, że on był w A S A P Mobie.
Ulubiony album Cartiego.
Ulubiony album to jest y, Whole Lotta Red.
Moim ulubionym albumem jest Die Lit, ze względu na to, że ma właśnie bardzo dużo elementów czerpiących z cloud rapu, ale w takim fajnym, cloudowym, trochę mumblowym stylu.
Też bym powiedział, że Daily. Dobrze do-, zrobiony pod względem koncepcji i połączenia takiego trapu i cloud rapu.
Ostatnio najwięcej od Cartiego, szczerze, słucham
Bino mi siadło ostatnio, bardzo dobrze wchodzi.
Over. I w ogóle ten numer przeszedł przeze mnie, jak słuchałem Whole Lotta Red, to zapomniałem w ogóle o nim. Przez trzy lata w ogóle zapomniałem, że to jest na trackliście.
Ulubiony track y, to Slayer.
Pierwsza runda jest bajecznie prosta, nasi uczestnicy dostaną kilka pytań, tak jak w formacie jeden z dziesięciu. Będą to pytania raczej łatwe, mam nadzieję, że nikt się nie wykruszy i będzie sobie można nafarmić trochę punktów. Nasi uczestnicy wybierają sobie numerek od jednego do piętnastu i po prostu odpowiadają na te pytania, które sobie wylosują. Pięć pytań dla każdego.
Y, trzynaście.
Z jakiego miasta pochodzi Playboi Carti?
Atlanta.
Osiem.
Ile razy Playboi Carti wystąpił w Polsce?
Dwa.
Wystąpił trzy razy.
Wybieram numer jeden.
Pełne imię Playboia Cartiego.
Eee, Jordan Carter.
A drugie się liczy?
Jak znasz drugie imię, to możesz za pół punkta.
Drugie imię to Terrell. Dziewięć.
Kim dla Playboia Cartiego jest M C Scratch?
Playboi Carti nie zna M C Scratcha.
Who is M C
I was M C Scratch, man, before I became Big Boi.
Siedem.
Jaka jest dokładna data wydania Whole Lotta Red?
Było w Boże Narodzenie dwa tysiące dwudziestego roku, czy w Wigilię? dwudziesty czwarty albo dwudziesty piąty grudnia dwa tysiące dwudziestego.
No, masz pięćdziesiąt procent tak.
Dobra, strzelę dwudziesty piąty.
Tak.
Dobrze jest.
Idę po kolei, wybieram numer dwa.
Jaka jest najpopularniejsza piosenka Playboia Cartiego na Spotify?
Dobra, ale z fitem czy jego solowa piosenka?
Nie, chodzi o solowy, który miał na jakimś albumie.
Dobra, bo mam kilka pików. Jest y, kilka hitów z ery Tash Cartiego, jak Location albo Magnolia. Ale nie, on miał największe streamy właśnie od tej ery TikToka. Dobra, Sky.
Nie.
Magnolia.
To była Magnolia.
Naprawdę? Ile ma, a macie zapisaną liczbę?
osiemset siedemdziesiąt chyba, coś takiego. No.
No to trójkę poproszę.
Z jaką raperką Playboi Carti ma dziecko?
Yy, Iggy, Iggy Azalea.
Czwórka.
Wymień minimum jedno imię dziecka Playboia Cartiego.
Onyx.
piętnaście.
Wymień pozostałych członków labelu Opium.
Destroy Lonely, Ken Carson, Homicide Gang i oni się dzielą na duet Michi i Bino.
<clears throat> Piątka jest?
Dobra, z kim z tej czwórki Playboi Carti nie ma numeru? Kodak Black, Lil Wayne, Gunna, Nicki Minaj.
Z Lil Wayne'em.
Dziesiątka jest?
Wymień jednego producenta kojarzonego z Playboyem Carti, minimum jednego.
Filthy.
Gdzie zostały mi numerki? Bo jest ich bardzo mało na pewno.
Sześć,
Dobra, sześć.
Cztery ostatnie albumy z tytułami, rok, w którym zostały wydane.
Playboi Carti, Playboi Carti, dwa tysiące siedemnaście, Die Lit. I tutaj mam problem, bo to jest osiemnaście albo dziewiętnaście, po czym pomyślmy, pomyślmy, pomyślmy. Nie, dobra, dwa tysiące osiemnaście, sto procent. Die Lit dwa tysiące osiemnaście, Whole Lotta Red dwa tysiące dwadzieścia i zapytałeś o cztery albumy. To nie jest album, to jest mixtape.
To nie jest album, mixtape to jest.
Jest, o Boże, Died as... A,
Ja.
Można, można za pół punkta i teraz kolega był pierwszy akurat.
In Abundance? dwa tysiące szesnasty rok.
Eee, tak.
To jedenaście.
Kogo nie ma na albumie Whole Lotta Red? Kid Cudiego, Future'a, Kanye Westa czy Lil Uzi Verta?
Uziego.
To dwunastka.
W jakim teledysku od A$AP Rockiego pojawia się Playboi Carti? W sensie, gdzie nie ma go na ficie.
Żaden mi nie przychodzi do głowy, żeby... No mogę sobie strzelić w jakiś popularny Praise Lord, ale to nawet no, no nie wiem.
Dobrze.
O!
<laughs> Mega śmieszne, bo ostatnie pytanie, jakie dostajesz, to jest, czy Playboi Carti był kiedykolwiek członkiem A$AP Mob?
co? Od momentu, kiedy dołączył do A$AP Mobu, dużo osób w ogóle nie wie, że on był w A$AP Mobie. Tak, był w A$AP Mobie i dużo osób do teraz o tym nie wie w ogóle.
<laughs> Tutaj widzicie aktualną punktację, a my przechodzimy do rundy drugiej.
Przechodzimy do rundy drugiej, w której nasi uczestnicy będą zgadywać nuty Playboia Cartiego. Będzie to jedna piosenka wybrana przez ekipę Hip Hop Headów, jedna piosenka z wybranego przez uczestnika albumu i też jeden feat od Playboia Cartiego. Myślę, że wszystko jest jasne, także zapraszam tutaj.
Muszę wybrać album sobie samemu?
Tak.
No to Whole Lotta Red. Dobra, Punk Monk.
Jak chcesz trudne czy łatwe?
Dobra, w trudną celujemy. Nie ma opcji, nie będę wiedział. Ale to jest z mixtape'u. Wybraliście mi z mixtape'u pewnie.
Nie.
No co ty? Jak miałbym strzelać, to bym powiedział, że to jest z mixtape'u jeszcze. To jest Drake, to jest Pain nineteen ninety... I kurwa, teraz muszę trafić tą cenę na końcu. E, dziewięćdziesiąt cztery. <laughs>
Nie no, no możemy.
Uznamy, uznamy.
Dwa. Super. Myślę, że nie było wstydu.
E, jaki wybierasz album?
Whole Lotta Red. O Boże, na końcu języka to mam. Met- nie metamorfo- metamorfozis? Nie. Kur... na końcu języka mam tytuł. Boże, dobra, nie no. Metamorfozis mogę se strzelić, ale to nie jest to raczej, no.
To jest to.
Co? Dobrze, Jezus Maria, dobra.
Kolejna feat, jesteś gotowy?
No, dawaj. Nie wiem. Z- nie wiem, co to jest. No, nie zgadłem tego. Jakieś łatwe teraz, karta łatwe użyjemy. Jaki to jest album? Takie szybka podpowiedź.
Ty no musisz powiedzieć.
O jest. Dobra, znowu zrobimy dziki strzał Kelly Kay. To jest? No i dobra.
Tobie idzie, stary, za dobrze, więc ty dostajesz same liki do zgadnięcia.
Nie, proszę, ja na tym poległbym.
Jaki album?
Yy, Whole Lotta Red.
Not Plain. Jeden z ulubionych akurat, więc. No fitu się boję trochę. Field Trip. Nie, tylko nie z mixtape'u. No to jest z mixtape'u coś, nie?
Owszem.
O Jezus, no to to w kurwę trudne. Do, do zgadnięcia było.
Trzecia runda jest rundą, gdzie nasi uczestnicy będą odpowiadać na tabliczkach. Tak właściwie to na kartkach, bo zapomnieliśmy wziąć tabliczek. Będzie można w jednej rundzie zdobyć dwa punkty, ale będzie można też stracić punkty, więc przechodzimy do rundy trzeciej. Pierwsze pytanie. Jaki raper miał być na O G wersji utworu Mech?
No nie, no pytanie o liki to jest... Dobra, Wild Guess znowu.
Mm, strzelam.
No Boże, dobra, nieważne.
Pokazujcie wszyscy. Dwa razy mamy odpowiedź Uzi, raz Trippie Redd. No jest to Lil Uzi Vert.
Tak?
Tak.
Jasny gwint.
Nawet nie wiedziałem.
Fragment w ogóle tego numeru był chyba na Insta, Instagramie czy Instastory. Drugie pytanie. Kogo Carti słuchał najwięcej dorastając według opisu, który ma na Spotify? Jest pięciu artystów. Tyle ile wymienicie, to tyle punktów zdobywacie.
Ja nie wiem totalnie. Bo to jest w opisie na Spotify, tak mówicie?
Dobra, mamy to, mamy to.
Czekaj.
Ja wam mówię, wszystkie pięć mam.
Tak?
Nie czytałem tego opisu, ale tam będzie wszystkie pięć.
Już macie po pięć?
Nie, mam trzy, myślę.
Ja mam już pięć, czytamy.
Dobra.
Pokazujcie, co macie.
Dobra, ja chcę zobaczyć, co wy macie w ogóle.
Jeden.
I tak,
Co?
Też
jeden jest.
Jeden.
myślałem o Gucci'm.
Jeden jest. No i Bartła.
Kurwa, myślałem o Gucci'm.
Ja już wymieniam wszystkich. Jedyną osobą, która zdobyła tutaj jeden punkt, jest Bart, bo trafił
Okej.
Kurwa, myślałem o Gucci'm.
Gucci Mane. Natomiast pozostałe osoby to jest Michael Jackson, Prince, Gucci Mane, Lil Jon i R.
O kur... O Jezus.
Kelly.
Ale Gucci'ego miałbym szóstego, nie?
Nie, chciałem powiedzieć, że byłem blisko, ale nie byłem ani trochę.
No ja pierdolę.
Ja po prostu...
Stary Prince i Michael Jackson?
No ale przynajmniej wpadłeś na kogoś nierapowego, nie?
Ale Marilyn Manson, stary!
No tak, to Marilyn Manson też.
To ma dużo sensu.
Carti na miesiąc przed wydaniem Whole Lotta Red dużo tweetował i kogo wtedy oznaczył, przez co ludzie myśleli, że pojawią się na fitach, a koniec końców ci artyści nie pojawili się na fitach. Było trzech takich artystów, których Carti oznaczył na Twitterze na miesiąc przed Whole Lotta Red, czy nawet na kilka dni przed Whole Lotta Red.
I raperów, tak?
No, tak artystów, no ale
Okej.
No raczej raperów, nie?
przeważnie raperów, no.
Jestem ciekaw teraz.
Wszyscy... Nie, ty nie dałeś Travisa, w takim razie tylko ty nie zdobywasz punktu.
Nie.
Kurwa, ten Travis.
Bo to byli Travis Scott, Pharrell Williams i Post Malone.
Okej.
Aha.
Okej.
Post Malone?
Dobra, ostatnie pytanie z tej rundy. Będzie to pytanie najbardziej y, losowe. Tak mi się wydaje. Jeśli ktoś będzie najbliżej, dostaje punkt, a jak ktoś będzie najdalej, dostaje punkt minusowy. Ile razy fraza pada na Whole Lotta Red?
Ojej.
Ej, i teraz mnie ciekawi wasz, wasz proces myślowy. Czy wy na przykład sobie nucicie te piosenki każdy ten?
No próbuję znaleźć jakiegoś śleta, nie?
Nie wiem.
Ja zastosowałem wzór z liceum, wiesz?
Okej.
Delta obliczyłeś?
No prawdopodobieństwo, tak?
Nie powiem ci, jesteś moim przeciwnikiem.
Odpowiedzi?
Czy mało?
trzydzieści, czterdzieści pięć i sto dwadzieścia siedem. No, jesteś bardzo blisko. <laughs> Ten wzór zadziałał. Jest to, uwaga, sto osiemnaście.
Wiecie, jaki był proces myślowy?
Ej, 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 czyli w ogóle...
Ja pomyślałem tak, zamknąłem oczy, przypomniałem sobie jakiś jeden numer i mniej więcej tak uśredniłem, ile tam może być tych libów i wymnożyłem to razy ilość tracków w albumie.
Comebacka zrobił, no.
No, a my przechodzimy do rundy czwartej, gdzie ktoś odpadnie.
Przechodzimy do rundy numer cztery. Runda, która zweryfikuje, czy ci panowie za mną są prawdziwymi fanami Playboia Cartiego. Taki oto iceberg, który pewnie widzicie tutaj teraz na ekranie. Mam nadzieję, że Michał go wstawi. Z tego iceberga tutaj nasi uczestnicy będą musieli wybierać po kolei jedną frazę, którą będą musieli po prostu nam jak najbardziej dokładnie wyjaśnić. Dolna warstwa tego iceberga jest oczywiście za dwa punkty, górna jest za punktów jeden. Powodzenia, powodzenia.
To nie jest jak coś iceberg stworzony przez nas, ugraliśmy go z Reddita.
No to ja biorę Opium Opium i to jest konto na Instagramie przez y, label Opium stworzone i tam postują po prostu wszystkie jakieś tam nowości, jakieś aktualne rzeczy.
Mogę ci odpowiedzieć, że to nie jest opium opium, tylko opium opiumo. I to jest różnica.
No to ja biorę z dolnej tej y, tabelki Carti didn't sign the birth certificate. No to to jest y, historia z tym, że jak Iggy Azalea rodziła syna Cartiego, to on pojechał z Lil Uzim grać sobie na konsoli i nie było go przy porodzie syna. No i tyle.
Z dołu biorę Go to the Moon, e, instagramowy snippet. To jest wersja O G, która była z tym całym takim fajnym wampirzym intro i tak dalej. I dwa czy trzy tygodnie przed wydaniem albumu została totalnie od zera nagrana przez Kanye Westa. I też jakby on to potwierdził swoimi wersami na numerze, że kilka tygodni przed premierą tego albumu zaczął pracować z Cartim nad nim. I ludzie byli bardzo rozczarowani, bo bardzo im się nie podobał ten wers Kanye Westa na płycie, ponieważ oczekiwali zupełnie innego klimatu.
<clears throat> No to wybieram twenty-four Hours Locked In i to był jeden z tweetów Cartiego.
forty-eight hours.
Tak, forty-eight hours <laughs> yy, przed wydaniem Whole Lotty, a i tak nie było po czterdziestu godzinach, czterdziestu ośmiu godzinach jej.
Można to uznać, w sensie to nie był tweet, tylko to był post na Instagramie, a możesz tak jakby powiedzieć, kiedy mniej więcej został on wrzucony?
Okej.
Jak, jak bardzo przed Whole Lotta Red został wrzucony?
Kurwa, dwa miesiące? <laughs> Miesiąc?
Został wrzucony ponad rok. <laughs> Pół punkta.
Rok.
No tak pół punktu dałbym, no bo...
Pół punkta, no. Pół punkta można uznać.
No tak kurwa.
To lecimy. Y, Carti got arrested. No to wyjaśnienie jest proste, no Carti został aresztowany za to, że za szybko jeździł autem, tak? I potem było nagranie, że w tym przyjęciu do aresztu stał z fanem, on go nagrywał, że Jezu, spotkałem Cartiego w areszcie, no, no i, no i tyle.
<laughs> piątego listopad dwa tysiące osiemnastego. Wtedy miało wyjść The Whole Lotta Red według pierwszej zapowiedzi.
To biorę to samo i strzelam, że Daily wtedy wyszło, ale raczej nie.
Tak.
Okej.
I to nie jest listopad, tylko maj, bo
To jest
A,
to patrzymy
system
na odwrót, na odwrót.
amerykański.
amerykański, dobra.
No to bo ja też myślałem, że listopad, dlatego mi nie pasowało.
Y, No to to The Real y, Full Metal dwa tysiące dziewięć to było jakieś stare konto Cartiego chyba, tak? No w sensie tak, no pierwsze konto jakieś chyba instagramowe to jego było.
Long Time Concert Version, no to po prostu była dodana podczas Rolling Louda e, niespodziewanie spoza setlisty właśnie ten Long Time i była dużo extended wers- wersja na outro zagrana chyba.
W którym roku?
To było albo dwadzieścia dwa, albo dwadzieścia trzy i bardziej mi się wydaje, że dwadzieścia trzy.
Chyba wcześniej, bo ludzie myśleli, że to będzie na Whole Lotta Red. Tak, tak, tak. Explanation jakby jest dobry, a to było za dwa punkty, więc imo jeden punkt można dać.
<clears throat> No w kurwę trudny. Strzelam Mali World To jest jakiś w kurwę dawny niewydany album. Jakiś mixtape niewydany bardzo.
No dobra, no to Playboi Carti Nike Ad to było to, że no miała być domniemana kolaboracja Nike'a z Cartim. Chyba właśnie była już nagrana reklama i to nigdy się nie ukazało i nigdy nie wyszło, to jest to?
A jaki to miał być model butów?
Nie powiem ci, jaki to miał być model butów.
A jaki kolor?
A strzelę jak w Cartiego to czerwony, ale no nie wiem, raczej nie. Nie wiem, jakie buty chodziło. Nie.
Żółty, żółte, te żółte Air Maxy chyba.
No, no dobra.
Ale możemy dać ci w sensie za to tak pół punktu.
Um, ten hashtag numeryczny z hexcode'em. Muszę strzelić. Jeżeli on zaczyna się od dziewięć dziewięć, to on będzie gdzieś, to będzie jakiś ciemny kolor. To będzie jeden z jakichś kluczowych kolorów w albumie Cartiego pewnie. Pewnie ludzie w Whole Lotta Red na przykład się jarali tym całym motywem z tym związanym. I strzelam, że to jest po prostu numer motywu kolorystycznego z jakiegoś albumu. Z Whole Lotta Red najprawdopodobniej.
No ale jaki kolor?
Najprawdopodobniej. Ciemno-czerwone.
No to G G.
Musisz coś za dwa punkty, żeby wejść do finału.
No dobra, ja już tu nic nie wiem, więc y, strzelam, to jest raczej nieprawda, ale y, że Art Dealer to jest y, ziomal Cartiego.
Art dealer to jest projektant mody z, z Korei, z którym no...
No czyli ziomal jego.
No... <laughs> no.
No niestety nasz faworyt z pierwszych rund e, odpada. Dziękujemy za udział, było bardzo dobrze na początku. Tutaj już losowość, no, w, drugiej, w tej trzeciej rundzie zadecydowała, ale i tak było naprawdę bardzo dobrze. Dziękujemy za udział. Jakieś e, ostatnie słowa pożegnania?
Yy, nie.
<laughs> Okej, dziękujemy bardzo. Przechodzimy do finału.
Ostatnia runda. Tutaj wszystkie punkty zdobyte wcześniej się nie liczą. Po prostu wymieniacie między sobą fity, na których wystąpił Playboi Carti. To nie mogą być leaki, to mogą być, to muszą być tylko oficjalnie wydane numery. No i po prostu kto pierwszy nie będzie wiedział, to odpada. Czas na zastanowienie to myślę takie trzydzieści sekund.
Trzy, cztery.
Carnival.
Lana Del Rey, Summer Bummer.
<laughs> Film.
Telephone Calls od A S A P Mobu.
Mm, Field Trip.
Okej. Okay. Uh, Type Shit od Future'a i od Metro.
Fuck some.
To jest za szybki. Off the Grid z Dondy.
Frat Rules.
Uh, Junia z Dondy.
Mm, <laughs> Boże, wystrzelałem się jakoś na początku tak szybko i teraz myślę. A jest dużo tego przecież.
Żadnej presji, piętnaście sekund.
Mam taką pustkę w głowie, Jezus. Nie, no zaraz się załamię, nie, to jest tragedia. No dobra, trudno, przegrałem. Tak, taką mam pustkę w głowie. Po tych wszystkich basicowych nutach się tak wystrzelałem.
A więc Bart Stochmal, influencer muzyczny, reprezentant Rap River, wygrywa. Subskrybujcie kanał HIPHOPHEADY.
Chciałem tylko powiedzieć do waszych widzów, że jeżeli wy faktycznie wzorujecie się na HiveMind, na HiveMind, to muszę przyznać, że jesteście tak samo niezręczni jak oni.
E, tak jak wspomniał Michał, Bart wygrywa, ale nikt nie przegrywa.
Shoutout dla wszystkich osób, które wzięły udział, czyli trzech.
I pamiętajcie, żeby obserwować naszych uczestników i nas, bo tam e, wrzucamy info e, o takich odcinkach jak ten, bo mamy w planach robić ich więcej, także no to jest comeback, myślę, że na miarę tak P S G z Barceloną, nie? sześć jeden.